Defensywnego pomocnika, dwoma takimi ósemkami Szymański, Zieliński, Cash, Kamiński to będą boczni pomocnicy. Oczywiście mogę się mylić, bo z tego też możemy wyjść w trójkę i tę modyfikację można też hybrydowo, można trójką budować, czwórką bronić, albo też odwrotnie, to już zależy od tych założeń taktycznych. Więc no zobaczymy. No ja sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało w praktyce ten skład.
Wracając do pytania dotyczącego Damiana Szymańskiego, to był pod nieobecność Grzegorza Krychowiaka, jest to piłkarz, z którego często korzystał Fernando Santos. Ja mam takie wrażenie, że odhaczając mecz z Mołdawią, o którym nie można powiedzieć, że ktokolwiek tam zagrał, zwłaszcza w drugiej połowie mecz wybitny, no to nie był to piłkarz, który zawodził w reprezentacji. I tak się zastanawialiśmy się dzisiaj też z Sebastianem, czy ta dwójka defensywnych pomocników by nam się tutaj po prostu dzisiaj na tę bardzo aktywną, środkową formację Albanii nie przydała.